I'm in, I'm in, in the Dino Squad. On a beautiful beach not far away, I went to visit for a day. Got covered with some gooey ooze that changed my D N A. Now I try to act normal, keep my cool while other kids play after school. I turn into a prehistoric hero. I'm in, I'm in, I'm in, in the Dino Squad. I'm in, I'm in, I'm in.
Załoga Dino. W dzisiejszym odcinku siepacze Velociego łapią przyjaciół Caruza, który musi użyć swych niezwykłych zdolności, by uratować kolegów.
Szczypta brzoskwiniowej truskawki, może kropla lawendowego kapryfolium?
Nos do zapachów.
Tak, moje małe, zmieniajcie świat w jedno wspaniałe gniazdo.
Myślałem, że mrówki żyją w koloniach.
Gniazdo, kolonia, ziemniak, kartofel. Chcę pokazać, że mrówki współpracują.
A przy czym? Zakłócaniu pikników?
No dobra, coś wam opowiem. Mrówki mają złożoną budowę. Widzicie czułki? Dzięki nim znajdują pożywienie, wyczuwają przepływ powietrza, strukturę podłoża, czują zapachy i słyszą.
Dzięki czemu niszczą pikniki?
Dzięki czemu komunikują się, wysyłając feromony odbierane właśnie przez czułki. To najlepszy sposób komunikacji pozawerbalnej. Dobra, bystrzaku. A ty co chcesz zaprezentować?
Halo! Powstawanie kosmetyków!
Halo! To mają być prezentacje naukowe, a nie targowisko próżności.
W przypadku Caruza nie może być inaczej.
Właśnie miałem to powiedzieć.
Nie wiem, jakie praktyczne zastosowanie mogą mieć te wasze pokazy.
Ja demonstruję reakcje powodujące wybuchy wulkanów.
No bardzo praktyczne, Maksiulku. A ja pracuję nad rozwiązaniem największego problemu tego świata.
Globalnego ocieplenia?
Zanieczyszczenia oceanów?
Wycinania lasów deszczowych?
Zużycia paliw kopalnych?
Szorstkich, suchych dłoni.
Nawet ładnie pachnie. Hej! A co im się stało?
Zapach tego płynu sprawił, że zwariowały.
Serdeczne dzięki, Caruso.
Zwiały!
Są w moim elektromagnetycznym dejonizatorze!
Co? I zaraz powiesz, że to też jest moja wina?
Wszystko było dobrze, póki nie wyciągnąłeś tego śmierdzącego świństwa.
Jasne, rozumiem. Nie projektuję bajeranckich gadżetów jak Roger albo motocykli jeżdżących po ścianach jak Fiona. Jestem tu tylko dlatego, że potrafię się mutować tak samo jak wy.
Ale dokąd idziesz?
No co to za różnica? Przecież i tak do niczego się nie nadaje.
Caruso, czekaj!
Rozumiem, że Caruso was denerwuje. Czasem jest próżny i płytki. No taki czasami myśli tylko o sobie. A do tego jest też samolubny, no ale...
Może byłoby nam przykro, gdyby nie był taki zarozumiały.
Ma ogromne ego. W ten sposób rekompensuje swoje niedoskonałości. Uważa, że nie ma wam nic do zaoferowania.
Ale musi pani przyznać, że krem do rąk i żel do włosów nigdy nie uratują świata.
Każdy ma pożyteczne umiejętności, nawet jeśli na pierwszy rzut oka tego nie widać.
A ty dokąd?
Ktoś musi go przyprowadzić. Zobaczmy. Sklep sportowy dziesięć procent szans. Sklep dla skate'ów dwa procent. Centrum Spa La Boutique? To chyba właściwy adres.
Super fajnie.
Słuchaj, Caruso, przyszedłem tutaj, żeby cię przeprosić. A ten koleś z ogórkami to ty, tak?
Ciii. Zakłócasz moje trzy.
Przepraszam, ale nie może pan tu być, chyba że jest pan klientem. Zabieg jednorazowy, karnet dzienny czy zestaw Carusa?
Jaki zestaw?
Zestaw Carusa to cała seria organicznych, homeopatycznych mleczek, maseczek i peelingów, które przygotował dla nas pański przyjaciel, Erwin Caruso. Są bardzo popularne.
Poważnie? Caruso?
E, no to ja poproszę.
Przepraszam, nie wolno wnosić żadnego sprzętu, telefonów ani komunikatorów bezprzewodowych.
Nie rozumiem, czemu odszedłeś.
A co, już za mną tęsknicie? Przecież jestem w ogóle nieprzydatny. Po co ty tu przyszedłeś?
Bo jesteśmy przyjaciółmi. A po co leżałbym z sałatką na twarzy? Należymy do tej drużyny, bo każdy z nas ma określony dar.
Ta, dobra, a jaki ja mam dar?
E, no więc, bo ty masz... Y...
Cześć, Caruso! Truskawkowy peeling z solą morską jest świetny. Uwielbiam go!
Dzięki, Ginny. Chyba dodam tej mieszanki do maseczki z alg.
Uuu, już nie mogę się doczekać. Cześć, Max! Zostajesz na power jogę?
Jogę? E, nie wiem, nigdy nie ćwiczyłem.
Serio? A myślałam, że sportowcy mają to w programie ćwiczeń.
Dobra, to powiesz mi w końcu, jaki mam ten dar?
No bo ty zawsze... To jest, chciałem powiedzieć czasami. To, że na nic nie wpadłem, nie znaczy, że go nie masz.
No to nie bardzo się postarałeś.
A, przepraszam. Co takiego jest w tym nowym mleczku? Moja skóra wygląda po prostu wspaniale.
Wybacz, Sandro, tajemnica.
Mój mąż uwielbia twój cytrynowy balsam po goleniu.
Często to słyszę.
Traktują cię tu prawie jak króla.
Jak to jest, że ta ogromna znajomość peelingów i mleczek do ciała nie bardzo przydaje się załodze?
Ale potężne sygnały!
Max już wrócił?
Nie, i cały czas się nie zgłasza.
Myślę, że bez Maxa i Caruza też dacie sobie radę. Gdybyście mieli problemy, wycofajcie się i czekajcie na pomoc.
Proszę mnie nie powstrzymywać! Tam są moje mrówki!
Fiona, normalnie nie wierzę, że mogłaś go tak okłamać.
O co ci chodzi? Słyszałam, jak ktoś mówił o wielkich mrówkach, czyli że nie kłamałam.
Paskuda! Czy nazwiemy go Krystianek? A może Teodozjusz?
A może najpierw je odszlamimy, a potem zaczniesz nadawać im imiona?
Najpierw musimy je złapać, a jak to zrobimy?
Załoga Dino!
Go Dino! twenty-five million years back, back fifty million years back, back sixty-five million years back, back. Oh, go Dino! I'm in, I'm in, I'm in, in the Dino Squad. Oh, go Dino!
Doktorze, pański koncept był słuszny. Mam trzy sygnały dinozaurów.
Moje zmutowane mrówki zwabiły te idealne dinozaury. Przygotujcie pułapkę.
Trzeba je zebrać w jednym miejscu.
Usypię im dróżkę. Mmm, cukier.
To działa! Ha? Ugh, tak jakby zmutowane mrówki nie wystarczyły.
Doktor Veloci chce mieć dinozaury i mrówki. Zwiążcie je i do bazy.
No to już nie skończę prezentacji. Dzięki, Bas! Wielkie zmutowane mrówy i siepacze Wiktora? To niesprawiedliwe!
Nie tak szybko, wielgachne mrówy. Piknik się jeszcze nie skończy.
No dobrze, Max, wróciłem z tobą, ale jakoś nie widzę, żeby reszta załogi padała na kolana.
Hmm, A ja ich w ogóle nie widzę.
A gdzieś ty był? I czemu nie odpowiadałeś na sygnał?
Sorka, nie miałem dostępu do komunikatora.
Dobrze, rozumiem. Czasami jest ciężko bez przerwy być gotowym na wezwanie.
Dla mnie nie, no bo przecież ja nie jestem wam potrzebny. Bardzo mi przykro, panie M, ale wycofuję się z tej zabawy w dinozaury.
W porządku, rozumiem. Ale co powiesz na ostatnią misję? Jestem pewna, że Roger, Fiona i Buzz będą ci wdzięczni.
Wielkie zmutowane mrówki szlamiarze Velociego. No i po moim ci.
Myślę o tym jak o wielkim finale.
No brawo! Zrobiło się luźniej, więc możemy skupić się na mrówkach.
Hmm?
A? Nie oddychać! Nie oddychać!
Znowu usypiający gaz?
Proszę o raport.
Wszystkie okazy uśpione i gotowe do transportu.
Przegapiliśmy imprezę.
A Veloci dostał fajne prezenty. Naszych kumpli.
Ale możemy go śledzić.
Chłopaki, wstawajcie! Pobudka! Musimy stąd spadać! Daj spokój, już próbowałam.
No fajnie, ale co teraz?
Szybko, bo nas zobaczą!
Pobudka, potwory! Co ten doktor Veloci w was widzi, wy paskudy?
Przynajmniej ja nie muszę ciągle chodzić w masce.
Jakiej kombinacji mam teraz spróbować? Mięta pieprzowa kantalup czy truskawka i jaśmin?
Możemy się skupić na naszym zadaniu?
Jestem skupiony, ale skoro możemy ich tylko śledzić, to czemu mam nie myśleć o drugiej pracy? Szybko, skręć w prawo.
Oni jadą prosto.
Często się tu kręciłem, badając kąpiele błotne. To jest skrót, którego oni nie znają. Droga prowadzi prosto do Bostonu. Będziemy w Raptor Dine wcześniej, co pozwoli nam wymyślić plan i może uwolnić naszych.
Brawo, Caruso. Teraz zablokujmy wejście.
Ja wypuszczę mrówki. Gdy ludzie Velociego się nimi zajmą, ty spróbujesz uwolnić naszych.
A jak któregoś z nas złapią?
I dlatego się rozdzielamy. To bez sensu, żebyśmy obaj ryzykowali. No i to chyba nie do końca o to mi chodziło. A!
Nie pozwólcie im uciec! Zostawcie je! Łapcie T-Rexa!
To jest totalna kaszana.
Panowie, to świetny dzień!
Będzie taki, gdy wymyślę, jak uwolnić moich kumpli. Dobra, pomyśl, Caruso. Musisz mieć plan, żeby uwolnić Maxa i pozostałych. I kogo ja oszukuję? Przecież sam nigdy ich nie wydostanę. O rany! Hej, spadać stąd! To pewnie to głupie mleczko, które sprawia, że... wariują. Może nie do końca jestem taki sam?
Mają przewagę liczebną!
A? Sio! Sio! Spadajcie, maszkarony! Dobra, powiedzcie, że nie zrobiłem tego przed kamerą. No i co teraz? Halo, taksi! A wszystko to, bo ćwiczę jogę. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyda ci się mleczko do ciała. To gramy! W to chyba wejdę.
Kremiku do rąk, pyszniuteńki grejpfrucik.
Ty tam, co ty wyprawiasz?
Darmowe próbki tylko dzisiaj.
Uwaga, uwaga! Ucieczka mutantów w hangarze D. Drużyny Charlie i Delta do akcji!
Nie!
Rozkaz doktora Velociego. Płyn odstraszający insekty. Rozdajcie to wszystkim. Frajerzy. Powiedziałem odstraszający, miałem na myśli przyciągający. Ostrożnie, nie chcę wam psuć zabawy, ale... O, o, no i macie.
Nie! Macie natychmiast włączyć system!
Hej! Chcecie spróbować nowej melonowej maseczki do rąk? Rozumiem, czyli że melony was nie kręcą. Wszędzie pełno zmutowanych mrówek! Veloci zarządził ewakuację całego personelu!
Od kiedy doktor Veloci przekazuje rozkazy przez ekipę sprzątającą? Słyszeliście? Spadamy stąd!
Spadamy! Spadamy! Spadamy!
No ile można czekać? Maszerowałybyście szybciej, gdybym dodał subtelną nutkę mięty? Zobaczmy, czy zdołam przekonać was do zniszczenia systemu monitoringu doktora Jaszczurzej Paszczy. Szczypta brzoskwiniowej truskawki, może kropla lawendowego kapryfolium? A teraz zgarnę moich kumpli. Idziecie czy nie?
Brawo, ziom!
Myślałam, że już nigdy stąd nie wyjdziemy.
Dzięki, Bas.
Podziękuj Caruso. To był jego pomysł.
Caruso zapachowe kosmetyki i mrówki. Łączna ilość punktów dziesięć. Nagrania monitoringu Velociego zero punktów.
Może spadajmy, póki jest spokój.
A co z mrówkami?
No to kto ma ochotę odszlamić mróweczkę? Chłodzimy!
I odkurzamy!
Uuu, ktoś tam nie ma humorku.
Jest nas pięcioro, a ty masz tylko dwa tyranocykle? Nie wpadłeś na to, żeby wziąć wóz, Max?
Bez obaw, Fi. Matkozaur nas stąd zabierze.
Brawo, załogo!
To wszystko zrobił Caruso. Ten skrót i joga, mleczko, które tak nakręciło mrówki.
Bez mojej pomocy też byście się uwolnili.
Może, a może nie, ale w końcu to ty nas uratowałeś. I zrobiłeś to po swojemu.
Jak już wcześniej mówiłam, w konkretnej sytuacji nawet najdziwniejsze umiejętności mogą być użyteczne.
A w tej sytuacji twoje umiejętności zadecydowały o tym, że jesteśmy wolni, a nie siedzimy w klatce.
A o tym to ja nie pomyślałem.
A trzeba było. Sporo wnosisz do tej drużyny, chociaż wcześniej o tym nie wspominaliśmy.
Nie zamierzaliśmy cię urazić.
Chyba na coś wpadłam. Zamiast wracać do domu, może trochę zboczymy z trasy i uczcimy to?
Aj, to jest życie.
Tak sobie pomyślałem, może połączymy siły. Moje mrówki i twoje mleczka. Moglibyśmy zrobić wspólny projekt ilustrujący...
Działanie feromonów na mrówki i wpływ na zdolność do współpracy.
No właśnie.
Fantastycznie. Następnym razem chyba zabierzemy ze sobą rampa.
A?
Co? Myślicie, że Dino Pies nie zasługuje na odrobinę luksusu?
Nie musisz być bohaterem, żeby ratować ziemię. Oszczędzaj, segreguj i nie śmieć.
Cookie Jar!